Siemaneczko ludziska. Dzisiejszy odcinek będzie wyjątkowy. Będzie wyjątkowy, ponieważ dla odmiany poruszymy sobie temat lożki. Będzie to kobieta, która u jednych wzbudza niechęć, obrzydzenie bądź agresję, w innych zaś nadzieję na lepszą przyszłość tego zepsutego i niewegańskiego świata. No dobra, to lepiej mocno zapnijcie pasy, bo dziś porozmawiamy na temat Mai Staśko. Maja Staśko. Maja Staśko to taka męska wersja Jasia Kapeli. Polska aktywistka, polonistka, feministka, artystka, atencjuszka, lewaczka do kwadratu. No ale po kolei. Z Mają Staśko jest jeden podstawowy problem. Pomimo jej całej działalności, czy to charytatywnej, czy to wolontaryjnej, pomimo tej takiej chęci naprawy świata oraz zadbania o uciśnięte kobiety, Maja robi jeden wielki PR-owy problem. Czasami po prostu gada głupoty, które wybijają się zdecydowanie bardziej niż ta jej dobra działalność. No ale może najpierw zaczniemy od tych pozytywów, gdyż Maja czasami potrafi się wybronić. Weźmy na przykład jej dramę z Anną Lewandowską, która oprócz gotowania lewemu bezglutenowych kul mocy z gówna czasami postanawia napisać coś w internecie, że niby ona wspiera innych i my, dziewczyny, wszyscy jesteśmy razem. Otóż wyobraźcie sobie, że jesteście bogatą, wysportowaną i zrobioną od stóp do głów szprychą 10 na 10. W zasadzie wasze życie w porównaniu do reszty społeczeństwa jest absurdalnie wręcz rześkie i bezproblemowe. No to jakby tutaj się przypodobać mieszczaństwu i chłopstwu? No możecie na przykład, jak pani Ania, założyć strój grubasa i pisać coś o body positive na swoim Insta czy na Twitterze. No genialne, prawda? No i właśnie Maja Staśko ją za to skrytykowała publicznie, no bo nie oszukujmy się, że przecież jest to tak głupie, że aż nie wiem, czy śmieszne, żałosne czy debilne. Ze wszystkich rzeczy, jakie moglibyście zrobić, postanawiacie ubrać się w głupkowaty strój i napisać do tego jakiś durny opis. Co ciekawe, pani Anna chciała pozwać Majkę za to, że ją skrytykowała. No serio, nie wiem, w jakim świecie ona żyje. Ja na przykład uważam, że jeżeli jako osoba publiczna zrobicie coś głupiego, to jedyne, co możecie zrobić, to po prostu przeprosić, a nie pozywać ludzi, którzy wam taką głupotę wytknęli. Mam nadzieję, że pani Anna nie dojdzie do tego filmu, bo nie chce mi się pisać z jej prawnikiem. No ale nie no, po prostu spójrzcie na to zdjęcie w tym stroju jeszcze raz. Przecież to jest tak cholernie głupie. No ale wróćmy do Majki. Jakiś czas temu Majka wypowiadała się też na temat poboru do wojska w całkiem pozytywny sposób. W sensie wiecie, nikt nie powinien być do tego zmuszany. Szanuję za bycie konsekwentną feministką w tej kwestii. Jednak Majka czasami się przyczepia do rzeczy, o których najzwyczajniej w świecie, no uważam, że nie ma sensu po prostu rozmawiać. O ile jej ruch dotyczący body positive pod kątem photoshopowanych modelek, tworzących jakiś chory i nieistniejący w rzeczywistości kanon piękna, jest jak najbardziej w porządku, to prawda jest taka, że faceci są robieni w bambolo w identyczny sposób. Spróbujcie sobie odpalić grę, gdzie głównym bohaterem jest jakiś brzydki grubas. Możecie je policzyć na palcach jednej ręki, a i nie, Mario się nie liczy. Mario jest przepiękny i okrąglutki tam, gdzie trzeba i ile trzeba. Z drugiej strony, gadanie o tym, że na przykład laski się nie muszą golić, no co ty nie powiesz, Maju, możecie się nie golić. Tak samo jak możecie się nie myć, nie malować, nie ubierać w fajne ciuchy, nie chodzić na siłownię, nie dbać o siebie, nie mieć żadnych zainteresowań, a potem wyglądać jak żulice w wieku 50 lat.
I to samo tyczy się facetów. Każdy ma prawo być obsranym trolem, ale jest też coś takiego jak pewna etyka wyglądu w pewnych miejscach. Kiedy facet idzie na przykład na rozmowę o pracę, to goli twarz albo podcina brodę, żeby dobrze wyglądała, zakłada gajerek i tak dalej. Kiedy idziesz na plażę, to na przykład, nie wiem, podcinasz łoniaki tak, żeby nie wystawały z majtek, dlatego że dosłownie odsłaniasz wówczas intymną część swojego ciała. Jak idziesz do szkoły, to nie ubierasz brudnych dresów i nie zostawiasz obsmarowanego keczupem ryja po śniadaniu i brudnych zębów, tylko jednak wypadałoby się ogarnąć. Na tym polega bycie człowiekiem i na tym polega kultura, na której zbudowaliśmy całą cywilizację. Dzięki temu możesz na przykład poruszać się transportem publicznym i oddychać chociażby. Kolejna rzecz. Maja i jej weganizm, czy tam wegetarianizm, nawet nie wiem. Bardzo znana stała się jej recenzja zestawu maty z Maka. Ja naprawdę nie rozumiem, jaki ona miała w tym cel, oprócz atencji oczywiście. Idziesz do obsranego Maka, czyli do restauracji fast food, gdzie raczej gourmet nie jest podawany. Kupujesz obsrany zestaw maty z mięsem, będąc weganką. Wywalasz go do śmieci. Dosłownie jesteś femilewacko-eko-aktywistką, a marnujesz jedzenie, które już zostało przygotowane i podane i robisz to dla atencji.
Promowanie tego jedzenia. Jak dla mnie to jest do wyrzucenia, to jest też do wylania. Nie będę tego robić, bo ktoś to oczywiście wypije, bo nie będziemy marnować jedzenia. Ktoś tam to też zje. Ale ogólnie mięso, mleko, myślę, że mogłoby to być lepsze. No i teraz tak.
Kolejna rzecz. Seksizm i seksistowskie teksty w stronę kobiet. Serio. Maja odkryła, że rok ma 365 dni. To chyba normalne, że jak ktoś rzuci nieodpowiednim tekstem do nieodpowiedniej osoby w nieodpowiednim momencie, to wyjdzie z tego cringe'uwa i ogólnie niezbyt przyjemna sytuacja. Wiadomo, że z nim głupszym facetem masz do czynienia, jako ładna kobieta, tym większa szansa, że powie do ciebie coś głupiego. I to nie tyczy się tylko wyłącznie seksizmu, rozmów facet z kobietami i tak dalej, tylko ogólnie. Z drugiej strony, jak masz przed sobą wysokiego, bogatego, przystojnego i wysportowanego mężczyznę, który jest samoświadomy, to nawet to samo zachowanie będzie odbierane inaczej. Dlaczego? Dlatego, że jak ktoś ci się podoba, to odruchowo przyzwolisz mu na więcej. Tak niestety działa nasz poroniony mózg. Zresztą sami sobie zadajcie pytanie, komu prędzej wybaczylibyście coś głupiego? Komuś, kto jest brzydki czy ładny? Czy uważam, że to dobrze? Nie. Czy da się coś z tym zrobić? Raczej nie. Więc teraz pytanie, co jest bardziej seksizmem? Bycie Januszem pracującym na budowie po 12 godzin dziennie, żebyś miała gdzie mieszkać, który sobie zagwizda z kolegami na ładną panią, która obok budowy akurat przechodzi? Czy bycie kobietą, która to samo zachowanie odbierze inaczej w zależności od tego, czy to będzie Janusz czy Eduardo z Hiszpanii opalony, spocony z six-packiem bez koszulki? Bo ja na przykład uważam, że przedkładanie wyglądu drugiej osoby nad jej intencje to kwintesencja seksizmu, jaki ludzie muszą między sobą znosić. Piszcie w komentarzach, które zachowanie uznalibyście za bardziej seksistowskie. Weźmy jeszcze akcję z drogim zegarkiem Lewego. No naprawdę niesamowita sytuacja, że typ, który dla polskiego sportu zrobił więcej niż wszyscy inni polscy sportowcy razem wzięci w historii, no bo nie oszukujmy się, nie ma i nie będzie tak popularnego na całym świecie polskiego sportowca jak Lewy, nosi drogi zegarek. Se zarobił, to se nosi. Może jakby ukradł, to zrozumiałbym to oburzenie, ale po co to w ogóle komentować? Ano tak, dla atencji i zasięgów. Maja często też wspomina, że jest absolutnie przeciwna przemocy i zgodnie ze swoimi postanowieniami uznała, że zawalczy sobie na freakfightowej gali.
Kogo witam, kogo goszczę?
Kasper z Rubinkowa, witam. Zacznę od Ewy może, bo Maję będę musiał poprosić o pozwolenie na zadanie pytania.
Nie udzielam.
A więc...
Do widzenia.
Oh snap!
O nie.
O nie, Majus, dlaczego tak ty to rozpoczynasz?
Hashtag roasted.
Mam fajne pytania do ciebie.
Ja rozumiem, że część garzy przeznaczyła na cele charytatywne, że kreowała się na bohaterkę uciśnionych, ale jest w tym odrobinkę hipokryzji. Z drugiej strony, jak włodarze zarzucili hajsem, no to kto by się nie skusił. W czasie gali, a w zasadzie w czasie konferencji Maja miała pewien beef z Malikiem. Otóż Maja mówiła, że Malik jest seksistą. Z drugiej strony Malik prosił Maję o zdjęcia cycuszków, no co trzeba przyznać, jest troszeczkę seksistowskim tekstem, jakby na to nie patrzeć. Malik z jeszcze trzeciej strony twierdzi, że laseczki lubią, jak on tak do nich się odzywa.
Przyszedłem sam, zabrałem dwie, wychodzimy we troje, w samochodzie robię je.
Ja rozumiem, że Malik tworzy teledyski jaki tworzy, nosi się jak nosi i zapewne będąc takim pseudogangsterem z łańcuchami i drogimi ciuszkami spotyka na swojej drodze o wiele więcej kobiet, które lubią być traktowane tak, a nie inaczej. No ale jednak Maja taką osobą nie jest i takiej relacji z Malikiem nie miała, więc jak dla mnie w tej sytuacji stanąłbym za Mają, gdyż to, co zrobił Malik, było no najzwyczajniej w świecie niesmaczne. No dobra, ale co z samą walką? Maja wygrała z Mr. Honey, choć szczerze to od samego początku widać było, że nad nią góruje, no bo Maja jest dość wysoką i prężnie zbudowaną kobietą. I mam nadzieję, że się do mnie nie przyczepi, że mówię, że jest gruba, no bo nie o to mi chodzi. Chodzi mi o to, że na przykład Rozyniakowi albo jakiemuś olejnikowi pewnie by spokojnie spuściła lewacki łomot. A co będzie dalej? No to już zobaczymy.